Okej. Kawał paczki, nie? Od ASRocka. Prosto z Holandii. Mniej więcej wiem, co tam jest, bo sam ich o to prosiłem, ale po co prosiłem i tak dalej, to zaraz do tego sobie przejdziemy, jak zobaczymy, co tam jest, bo to, co ich prosiłem, jest wielokrotnie mniejsze niż to wielkie pudło, które mi wysłali. W związku z tym robię unboxing, bo nie wiem, co tam jeszcze może być. No i tak jak mówię, unboxingów nigdy nie za dużo. Kiedyś będę musiał to przenieść na inny kanał, ale to jak ten kanał będzie miał więcej recenzji, czyli będę miał więcej czasu na robienie recenzji i nie będę wypuszczał unboxingów, bo będą pojawiać się zamiast nich pełnoprawne recenzje. Coś jak z masło zrobił z rozpaczkowaniem. Dobra. Dziwne, jest taśma, a nie ma tutaj tego. Może... Okej. Że to jest jakoś tak dziwnie zamknięte. Okej, dobra. Nie ma to jak użyć noża. Zaraz sprawdzimy. Tu kartka z moim adresem, ale całe szczęście starym. Więc nic wam nie da w razie czego. Nie żeby coś miała dawać komukolwiek, ale... Dobra, jestem ciekawy, co tu ASRock mi przysłał. Zaraz wam pewnie będę więcej tłumaczył, ale najpierw chcę zobaczyć, co doszło. Czy tylko to, co chciałem, ale w przewielkim pudle, czy jeszcze... Chyba tylko to, co chciałem, ale w przewielkim pudle. Tak, na to wygląda. Mamy tu... Ale to dobrze zapakowali, propsy dla nich. Dobra, damy to na razie tu. Możecie się napatrzeć. Potem będę się tłumaczył. Tutaj sobie rzucę okiem. Nic nie ma. Jest git. Po prostu dużo opakowanie wrzucili. A ja jestem i wracam z tym oto cudem. Powiecie, Benek, ale to jest płyta główna. Tak. Poprosiłem ASRocka, żeby przysłali mi płytę główną. Wiecie dlaczego? Bo z ASRockiem jest najlepszy kontakt. Jakby oni nie mają problemu z wysyłaniem sampli i nawet nic za to nie chcą. To nie jest tak, że do nich napisałem, wyślijcie mi sample, ja wam zrobię reckę. Nie, napisałem po prostu wyślijcie mi sample, bo potrzebuję go do mojej platformy testowej. No a z racji tego, że już w przeszłości mi wysyłali, bo miałem Z690 i powiem wam, że Z690 była w dużo większym opakowaniu, to jest w mniejszym opakowaniu, ale miejmy nadzieję, że jakby dokokszenie samej płyty się przełożyło na no jakby jest odwrotnie proporcjonalne do wielkości pudełka. No i tak, chciałem Tai Chi, mega mi się Tai Chi podoba wizualnie.
Natomiast niestety nie mieli Taichi, żeby mi wysłać, więc wysłali mi Steel Legend, która też jest jak najbardziej git. A dlaczego potrzebowałem tej płyty? Potrzebowałem jej, no bo muszę przejść z platformą na DDR5. Jakby testować na DDR4 to jest absolutnie porażka i brakowało mi tylko płyty. Mam i pamiątki luzem, mam procesory, które sobie mogę wrzucić, więc generalnie brakowało mi tylko płyty głównej i tutaj ASRock mnie jak najbardziej poratował. Gdyby się nie zgodzili, mnie nie poratowali, no to bym pewnie kupił płytę główną, to też nie jest jakiś super problem. Natomiast tutaj dostałem, z tego co widzę po pudełku, że jest jakieś zmęczone życiem troszeczkę, pewnie jakiegoś sampla, który wcześniej gdzieś był na testach. No ale jest to, co najważniejsze dla mnie, czyli DDR5, PCI Express 5.0. Co prawda potrzebuję płyty, która ogarnie pamięci RAM 5000, przepraszam, 8000 MHz i w górę. Ta płyta nie ma tego w specyfikacji, że ogarnia aż tak szybkie pamięci, no ale mimo wszystko 7200 powinna bez problemu ogarniać plus OC, więc mam nadzieję, że z tym OC uda się tutaj wyciągnąć więcej. Swoją drogą, no będziemy to testować. Może nie w osobnej recenzji, no bo tak jak mówiłem, nie będzie osobnej recenzji tego Mobasa, ale w recenzji samych pamięci, które będą. Zobaczymy, czy on wystarczy. No i mamy naszego Steel Legend. Płytę ostatnio gdzieś u kogoś widziałem na kanale. I bardzo ładna jest, to się tutaj świeci. Są nawet folie, także płyta widać, że była używana, no bo nie ma zaślepki między innymi na proces. A jest tutaj. <laughs> Ktoś ją bokiem położył, więc możemy ją wrzucić tutaj. Jest troszeczkę uwalona od pasty, więc jest to taki sample, widzicie, potestowy. Ale dla mnie to i tak jest super sprawa, bo mam płytę, którą mogę sobie wrzucić do mojej platformy testowej. Już wiem, dlaczego ktoś tego nie założył, bo to się zwyczajnie... <laughs> Bo ktoś dał tutaj, dajcie znać, czy poznajecie ten tekst. Nie wiem, czy poznajecie tekst, ale tu pisze For those who dare. Nie wiem, czy kojarzycie, jaka firma ma taki slogan, ale nie jest to ASRock, natomiast z ASRockiem firma związana i tu widać, że nie siedzi ta zaślepka, więc ktoś tutaj dał zaślepkę nie z tej płyty, no ale to nie jest istotne. Ja cieszę się, że mam płytę, dziękuję ASRockowi, jakby nie musiałem nagrywać tego filmu, wiecie, nagrywam go, bo ja nagrywam unboxingi absolutnie wszystkiego, co do mnie przychodzi, prawie wszystkiego.
Więc i nagrałem tego. Płyta bardzo fajna, ja już miałem do czynienia z ASRockiem Steel Legend, tą Z690, ona niestety miała tylko DDR4, a tutaj już potrzebowałem piątek, więc mam z piątkami, mam PCI Express 5.0, więc bardzo się cieszę i mam też wbudowane Wi-Fi. A tu jest jakiś taki, kurde, ciekawy interfejs. Tutaj jest taki ciekawy interfejs, nie wiem, do czego to służy w ogóle. O, zaostrzył w końcu. Tutaj taka długa tasiemka. To wygląda chyba troszeczkę jak podłączenie do LVDS-a, czyli takie taśmowe połączenie obrazu. To jest to, czym są połączone monitory w laptopach, taką taśmą, nie? To się nazywa LVDS. A jest tak naprawdę odpowiednikiem DisplayPorta, tylko takim taśmowym. Mamy dużo, mamy trzy złącza, nie, cztery złącza mamy na, tak, cztery złącza mamy na dyski. Mi potrzebne jest tylko jedno, max dwa złącza na dyski, więcej nie potrzebuję. System sobie postawię na jakimś dysku, który nie będzie tym dyskiem PC. I ktoś to chyba na odwrót przykręcił, bo tutaj mamy M2 do góry nogami, więc wydaje mi się, że to powinno być na odwrót. Miejmy nadzieję tylko, że płyta będzie śmigać, ale wydaje mi się, że tak. Piny tutaj nie są pogięte, więc powinna śmigać. Raczej by mi nieśmigającej płyty nie wysłali, a jak tak, to im powiem, że ej, sorry, nie śmiga, wyślijcie nową i powinni wysłać nową. Jest już wbudowane Wi-Fi, na poprzedniego Steel Legend wrzuciłem sobie sam, kupiłem taką kartę Wi-Fi od Intela i sobie wrzuciłem, też przeciągnąłem kabelki tutaj i dokręciłem, bo tutaj to jest tak samo zrobione, czyli jest wyjście po prostu na kartę sieciową i tą kartę sieciową można sobie podmienić na mocniejszą, jakby się chciało. Tutaj jest też karta sieciowa z Intela. Nie wiem, czy to już jest z kategorii szóstej Wi-Fi, ale chyba widzę, że to jest AX, więc jest Wi-Fi kategorii szóstej. Ja też mam na poprzedniej płycie. Tutaj najważniejszy feature to PCI Express 5.0 i DDR piątki. No właściwie te DDR piątki są najważniejsze. No i ciekawy jestem, czy faktycznie ogarnie pamięci około 8000 MHz albo nawet szybsze. Tak jak mówiłem, dysk jest tutaj PCI Express 5.0, ale ja nie mam takiego dysku, więc żeby nie zajmować tego slota, wrzucę sobie dysk gdzieś tutaj. Jeżeli tu są PCI Express 4.0, któryś z tych, a na pewno jest, bo jest też tutaj, ale tutaj ten dysk jest bez sensu, bo wiem z doświadczenia, jak na przykład w tym kompie mam dysk pod kartą graficzną, no to karta graficzna z radiatorów wydmuchuje na boki powietrze i dmucha na dysk i dysk, który jest pod kartą graficzną, jest wyraźnie, wyraźnie cieplejszy, a tutaj jest jeszcze on bez radiatora, więc w ogóle nie narażałbym tak dysku, który będzie tu tylko jeden systemowy, Na tej płycie głównej, a zostawię sobie PCI Express 5.0 wolnej, jakby wiecie, jakieś dyski zaczęły spływać PCI Express 5.0 na testy, to będę już miał sobie gotowy slocik i podmienię. I właśnie o to mi mniej więcej chodziło, więc fajnie, że takiego mobaska mi się udało załatwić. Też chciałbym tą właśnie platformę testową troszeczkę, że tak powiem, zupgrade'ować, zrewolucjonizować, wrzucić tam bardzo mocny procesor. Będę miał, już mam bardzo fajny RAM, bo mam tutaj Venomy 2 razy 16 GB, 6200 MHz i te Patriotki będę upgrade'ował na jeszcze mocniejsze i co za tym idzie, będzie już platforma taka pod testy kart graficznych, bardzo fajna i pod testy procesorów też wydaje mi się, że bardzo fajna. Więcej testów jakby, znaczy jakby dyski też lubię sobie potestować z chłodzeniami jakoś, dużo chłodzeń nie testowałem w swoim życiu, dosłownie z 2 czy 3. No. A pod budowę na przykład jakbym miał obudowę robić, bo też nie robiłem za bardzo chyba nigdy recenzji takiej stricte obudowy, to też mam części, żeby sobie złożyć, ale wiecie, tu chodziło mi o to, żeby zbudować możliwie jak najmocniejszą platformę. No a fajnie, że ASRock akurat, no z ASRockiem tak mam, że pomimo tego, że to nie jest polskie biuro, tylko się pisze do nich, do Holandii, po angielsku trzeba się dogadać, to jest bardzo, bardzo fajnie, że są skłonni do tego, żeby wysłać takiego mobaska. No żałuję trochę, że to nie jest Taichi, bo Taichi mi pasuje głównie wizualnie, jakby specyfikacyjnie, jeżeli chyba chodzi o obsługiwaną prędkość RAMu, to jest bez różnicy, natomiast no wizualnie Taichi jest o wiele, o wiele ładniejsza, taka steampunkowa. Natomiast ten Steel Legend też jest bardzo ładny, też się wyróżnia, więc to też jakoś ciekawie będzie. I przez to, że jest jasny, na przykład jak będą testowane rzeczy i będę robił przebitki, no to też będzie takim poniekąd tłem dla tych robionych przebitek. Dajcie znać, czy jak wy tam stoicie z płytami głównymi, na jakich wy śmigacie, czy ASRocka dobrze wspominacie, czy niedobrze. Ja powiem wam tak, szczerze nigdy w swoim prywatnym komputerze ASRocka nie miałem. Natomiast dużo, chyba 3 płyty ASRocka się przewinęły już przez moje testy. Na pewno ta Z690, która mi bardzo dobrze służyła w platformie testowej. I wcześniej na 10 albo na 11 generacji też miałem jedną czy dwie płyty ASRocka. Kurczę, nie pamiętam. Jest tam, bo tam mam akurat widok na moje płyty. Tam jej już nie ma, więc ona musiała gdzieś pójść. A to było dawno, bo to jak była 11 generacja, to już było dawno temu.
Nie pamiętam. Dobra, albo to nie był ASRock. Nie pamiętam już, nie mam pojęcia. Szybko to ulatuje z głowy, więc ja się cieszę, że to mam i zabieram się za składanie platformy testowej na tym cudzie. Teraz w tej obudowie siedzi sprzęt, który Wam robiłem recenzję, ten na AM4, AM5, przepraszam, na AM5, czyli Ryzen serii 7000, 7900 X3D, była recka tego zestawu takiego gigabajtowego na moim kompie, na moim kanale. No ale z racji tego, że ten zestaw będę musiał odesłać do komputronika, no to wlatuje tam ten ASRoczek i on będzie służył w platformie testowej. Tylko jeszcze obudowę bym zmienił, bo fajna jest ten InWin 303, tylko że on jest brandowany. On jest brandowany Hero, bo ja to od nich dostałem i nie żeby mi to jakoś bardzo przeszkadzało. Aczkolwiek, wiecie, chcę sobie urządzić pokój, żeby on był taki, żeby tu wszystko ładnie w miarę wyglądało. No i akurat to malowanie to mi nie pasuje do tej mojej wizualnej koncepcji. Bardzo mi się podoba na przykład wizualnie tutaj jakby mi siadło, to mam drewniane biurko i białą obudowę. A komputer testowy, zresztą widzieliście parę filmów z niego, stoi na białym biurku i myślałem o wiecie, czekajcie, jak to się nazywała ta obudowa? Miałem ją tutaj w ulubionych. North, Fractal North. Ta obudowa z takim drewnianym frontem. Czarna albo, no czarna, raczej czarna, no bo na białym biurku czarna by fajnie wyglądała z tą białą płytą, z białą płytą ASRocka, to naprawdę będzie ciekawie się prezentować. Nie mam kontaktu do Fractala. Może też bym do nich napisał, może by przysłali. Tylko że też bym zrobił pewnie tylko unboxing, nie chcę robić całej recki, chociaż obudowa mi się nieziemsko podoba, jest naprawdę fajna. Takie są drewniane lamelki, lubię ten klimat i fajnie by to pasowało z tymi drewnianymi lamelkami właśnie na to białe biurko. Tak by się fajnie komponowało, bo tutaj drewno plus biała obudowa, tutaj byłoby surowe biurko, ale już obudowa bardziej bogata ze złotymi dodatkami. No fajnie, fajnie, fajnie. Dajcie znać, co sądzicie o tej budzie. No i fajnie by się działa ta płyta główna w niej, bo jakby cała obudowa czarna, więc płyta główna by się wybiła. Tak jak tutaj mam całą obudowę białą, a płytę główną czarną. No myślę, że spoko pomysł. Dajcie znać, co o tym myślicie. A ja kończę ten unboxing na dzisiaj. Strasznie się rozgadałem, ale ja sobie lubię z Wami pogadać. No i cóż, widzimy się w kolejnym filmie, który prawdopodobnie już jutro. Miłego dnia, wieczoru. A czekajcie, bo zasłoniłem komputronika. Nie wolno zasłaniać komputronika. Wbijajcie do komputronika, do moich ziomków, macie linki w opisie do różnych zniżek. No.
Rzadko wspominam o tych linkach do zniżek, a to dobrze wspomnieć, bo są zniżki, trzeba korzystać. Ja sam ostatnio przymierzam się do... Właśnie był zarąbista promka była właśnie na komputroniku na Samsunga 970 Evo, ale już spasowałem już. Dysków mi na razie przez jakiś czas wystarczy, <laughs> więc stwierdziłem nie, ale już tak mnie korciło, żeby kliknąć, bo był chyba za 260 zł w wersji 1 terabajtowej, ale stwierdziłem nie, nie, nie. Ale Samsunga jeszcze nie miałem, kurczę, Samsunga jeszcze nigdy nie miałem, a fajnie byłoby mieć, więc no cóż. Ale dobrze, że się nie dałem skusić, to bo nie potrzebuję. No. Dobra, kończę. Kończę na dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia. Cześć.